Ale bym sobie coś zjadł. Wow, może coś takiego właśnie miniaturkowego. Cześć, witajcie, ja jestem Paweł Malinowski, a dziś otworzymy sobie kulę Miniverse Make It Mini Food. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji na tym kanale. Zaczynajmy!
Wow, co to za bałwan? To nie te święta, to Wielkanoc. Zaczniemy od takiej małej kuli Miniverse, a te pozostałe będą otwierane w następnej kolejności. O nie, jedna spadła mi ze stołu! Zaczynamy od najmniejszej, bo po prostu najmniejsi mają pierwszeństwo, tak? Ho, ho, ho. Aha, tutaj jest taki zip. Nigdy nie udaje mi się otworzyć tych kul za pomocą zipa. Uwaga, pierwsze elementy. Chomik Świr już tam coś... Aaaa! Instrukcje, kto by to czytał? Zajmijmy się saszetkami. Ha! Wow, co to? Babeczki? Muffinki? Sugar cookies. A w tej pięknej, różowej saszetce? O, ukrywa się... Tacka. Brrr, zimno jest mi tutaj. To jakieś lodowe rzeczy będą tutaj? Ha? O, maszyna do lodów? Co? Party Pink! Niby taka mała kula, a tyle rzeczy w środku. Niesamowite. Jak oni to upchnęli tam? Oho, znam to. Posypka. Jak ja jem gofry nad morzem, to zawsze biorę z taką posypką. Bitą śmietaną i posypką. Napisz w komentarzu, jakie gofry ty uwielbiasz, jakie gofry zawsze bierzesz ty. No i pęceta, szczypce. A, szczypce. Dobra, jednak potrzebuję instrukcji. Jednak się pogodziłem z instrukcją, bo to nie jest takie hop siup. Ej, tak? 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 Aaaa!
Dobra, mamy tutaj 6 mafinek. Są bardzo ładne. O, co to jest, jakiś krem? Dobra, otwieramy to. Uuu, ale piękne, różowe, guma balonowa. O, i ta posypka, właśnie. Tą posypką zaraz posypiemy sobie te mafiny. Odkręcamy, tak. O, pęceta mi się przyda, bardzo mi się przyda. Dobra, ściągamy to. Aha, właśnie tak. Popatrzcie, dziwne, dziwne trochę, ale zaraz będzie piękne, bo to jeszcze jest surowe. Układam, pyk, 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 pyk. Teraz biorę krem i nakładam go szpatułką. Właśnie tak, ale najpierw trzeba przemieszać. Spójrzcie, jakie satysfakcjonujące. Okej, nakładamy. Dobra, rozprowadziłem już wszystko. O nie, zakrętka mi wpadła! <laughs> Dobra, nie widzieliście tego? Dobra, posypuję teraz sobie pięknie tutaj cukiereczkami, tak. Aha, dekoracja, dekoracja, dekoracją tak zwane. I wystawiam to na słońce, aby się utwardziło.
Ale zobaczmy, co tam jest w środkowej kuli. Chodź do nas, chodź, kulko. Oczywiście posłużę się moim niezawodnym scyzorykiem.
O, tutaj będzie dużo niesamowitości. Wow! Stay fresh, dokładnie, i łapka w górę! Kto nie zostawia łapki w górę, ten jest po prostu fajfusem, więc <laughs> lepiej zostawić. A co to jest? To jest miska. To jest stół. <laughs> A tam jest chomik świr oczywiście. Zajrzyjmy do środka. <gasps> Wow! To żelki jakieś? Ale bym zjadł takie żelunie, pyszne żelki. Pamiętajcie, aby dokładnie otwierać saszetki, bo tam są takie elementy małe. Ja prawie wyrzuciłem jedną szpatułkę wcześniej. O, to są takie posypki. A tu? A co tutaj się skrywa? A, przyrządy! Jaki słodki widelczyk, taki piękny on jest. Ohohoho. Oraz... O, nie mogę, nie mogę. Co, majonez jakiś? Nie, to jest sos Cezar. Lubicie sos Cezar? Ja wolę na przykład sos hamburgerowy albo po prostu ketchup. Więc napisz w komentarzu, jaki sos wybierasz na grilla. Ja wybieram po prostu ketchup. Jak normalny, normalny człowiek ketchup. A co to ma być? To jest jakiś ser grated cheese.
No dobra, mam tutaj troszeczkę bałaganik, ale to nic. Otwieramy sobie liście sałaty. Właśnie tak, ostrożnie nakładam te listki.
2 hours later.
Spokojnie! Wszystko wysypuję! Aha, mieszam, mieszam, mieszam. Jeszcze ten i ten. Aha, dobra, jest git, jest git. Dobra, jest git. Teraz odkręcam sosiwo. Sosiwo jest odkręcane i wylewane. Pięknie się prezentuje sałatka Cezar, ale teraz posypiemy ją takimi właśnie oto pyk, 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 pyk i jeszcze trochę dodamy tego właśnie oto tostowanego chlebka. Pięknie, pięknie to wygląda, naprawdę. A na koniec posypiemy cheddarem, tak, ale zgłodniałem. No i oczywiście na koniec wystawiam to na słoneczko, żeby się ładnie utwardziło wszystko. A, zapomniałem o widelcu.
Bon appétit.
To czas na największą kulę. Otwieram ją scyzorykiem moim. Uhuhuhu. Uważajcie na palce. I wszyscy łapki w górę, bo z tej kuli wysypie się naprawdę wiele przedmiotów. Ło! Co to jest? Zamrożone! A tu piekarnik! <gasps> Niesamowite!
To nie jest piekarnik, widzowie, to jest kawiarka do robienia kawy. Czy ktoś z was chciałby zostać baristą?
Bo ja właśnie dzisiaj zostaję baristą. Otwieramy sobie tutaj nasz zestawik. Mamy tutaj łyżkę jedną, drugą, krem i... Ej, a co to jest? Uuu, bita śmietana! Dobra, teraz ta saszetka. Talerzyki, no bo wiecie, trzeba ładnie wszystko zapodać tutaj klientowi, jak zamówi. Kubeczki. Tak jest. O nie, jeden mi wypadł. Kawiarka piękna, naprawdę piękna, różowa. Do środka wkładamy... Wow, ktoś dzwoni! Okej, odkręcamy naszą kawę. I umieszczamy ją tutaj oto w tym baristycznym przyrządzie. Następnie filiżanka. Zamykamy pokrywkę i odpał. Kawa leci już do mojej filiżanki. Tak, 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 kawa robi się. O, chyba to już. Kawka gotowa. Czas na drugą. Odkręcamy i... Tak maszyny robią do kawy, serio. Dobra, mamy dwie kawy, czas je utwardzić, ale nie! Jeszcze przecież łyżeczki oraz bita śmietana. Widzowie, myśleliście, żebym zapomniał o bitej śmietanie? Nigdy w życiu. Cyk, pyk. Okej. Bita śmietana już pięknie w naszej kawie leży sobie. Na zdrówko, widzowie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć!